132. Parada z okazji Święta Konstytucji 3 maja w Chicago, doroczne, piękne, biało-czerwone święto. W tym roku poświęcone szczególnie temu wyjątkowemu wymiarowi relacji polsko-amerykańskich. I o tym opowiemy w dzisiejszym przystanku Ameryka.
Parada przede wszystkim to jest najważniejsze, największe, najpiękniejsze wydarzenie polonijne. Początki parady są bardzo stare, że tak powiem, bo to już od 132 lat organizujemy paradę tutaj w mieście Chicago. Pierwszy raz była zorganizowana na stulecie podpisania powstania Konstytucji 3 maja.
Parada w Chicago to biało-czerwony tydzień, to szereg przeróżnych wydarzeń, w których podkreśla się polskość.
Parada jest wydarzeniem społecznym, parada jest wydarzeniem kulturalnym, parada jest wydarzeniem i muzycznym, dlatego że od jakiegoś czasu mnóstwo dzieje się wokół parady. To nie jest tylko już jeden dzień, to jest jednak już prawie cały tydzień konstytucyjny. To są wydarzenia, to są happeningi, to są spotkania.
Chciałabym też serdecznie pogratulować wszystkim tym, którzy za chwilę otrzymają ważne odznaczenia państwowe przyznane przez prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej Andrzeja Dudę.
Ku chwale ojczyzny.
Przed Państwem stoi wystawa absolutnie niezwykła. Wystawa pod tytułem Warszawa, Mariupol, miasta walki, miasta ruin, miasta nadziei.
It is my great pleasure to welcome you to this distinct celebration, the Polish flag raising ceremony.
Patrzę na tę flagę. Bardzo byłam wzruszona, gdy ją podnoszono. Na tle pełnej nowoczesności, wyrażającej technologie, najnowsze technologie, polska tradycja.
Wierzą dzieci naszych cisną, gnusność w ręku króla spała, a wtem trzeci maj zabłysnął i nasza Polska powstała. Wiwat maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj. Wiwat maj, piękny maj, wiwat wielki Kołłątaj.
To wspaniałe, że możemy się zebrać w tym miejscu, w Dniu Polskiej Flagi, w Dniu Polskiej Diaspory. To wspaniałe, że możemy się zgromadzić przy pomniku Kościuszki. Kościuszki, polskiego bohatera, który walczył za polską flagę właśnie, o polskie granice.
Przygotowania grup paradnych trwają od samego rana. My dotarliśmy w miejsce, gdzie zebrali się chicagowscy policjanci.
To parada jest dla wszystkich polskie policjanty. I co roku jesteśmy tu w Chicago i co roku jesteśmy na paradzie. Cała Polonia będzie dzisiaj na paradzie. Jest fajny dzień. Mamy dużo policjantów, co będzie na paradzie. Mamy dużo policjanty, co przyjechały swoją radiowozy od different suburbs w Chicago. Dzisiaj mam biało-czerwony headband. To jest tylko jeden dzień, co my możemy włożyć headband. Normalnie to jest czarne i białe.
There's some working, there's some attending the event. We have a parade of vehicles that are going down to help celebrate with our spot in the parade. But yeah, we have a large contingent of Polish officers here in the Chicagoland area.
Organizacje z Chicago mają wsparcie przyjaciół z całych Stanów Zjednoczonych. No i przykład na to w policji. Do kolegów z Chicago dołączył policjant nowojorski.
Tak, my przyjeżdżamy z Nowego Jorku tutaj gdzieś od 8-9 lat. To jest jakby część Polski tu i to jest taki nasz dzień tutaj jest. Jak się maszeruje w mundurze, to po prostu ciężko opisać, ale to jest wspaniałe uczucie.
Przed główną trybuną znowu zrobiło się bardzo, ale to bardzo głośno i świetnie. A to wszystko za sprawą Polskiej Szkoły imienia Króla Kazimierza Wielkiego z Orland Hills. Prowadzenie parady to tak naprawdę prowadzenie ludzi gdzieś, można powiedzieć, po jakichś emocjach, które my próbujemy znaleźć, witając ich przed główną trybuną, przygotowując także informacje na temat, kto jest istotny, kto obchodzi jubileusz, komu należą się dzisiaj życzenia. Witamy wszystkich członków tej organizacji. Organizacja Polonia for Poland. Są instytucje, są kluby, są grupy, które są z nami przez kilkadziesiąt lat, ale są i tacy, którzy pojawiają się po raz pierwszy. To, co jest absolutnie niezmienne, to jest entuzjazm młodych ludzi. To jest ten moment, kiedy na paradzie pojawia się naprawdę tysiące młodzieży, małej, średniej i tej starszej.
The Polish Museum of America, established in 1935.
To, co się też zmienia, to fakt, że mnóstwo ludzi, tak sobie uzmysławiam, że już tu się urodziło. Kiedy zaczynałem współprowadzić Paradę 3 Maja, większość ludzi jednak przychodziła z Polski. Przed nami kolejna szkoła. Zobaczcie, jak oni kapitalnie wyglądają i powitajcie ich.
W chicagowskiej paradzie biorą udział przedstawiciele wszystkich grup Polonii. Można spotkać się tutaj z przedstawicielami kilkudziesięciu organizacji.
Każdy, kto czuje się Polakiem, są to ludzie, którzy mówią po polsku, ale są to także ludzie, którzy mówią wyłącznie po angielsku, a więc trzecie, czwarte, piąte pokolenie, które wciąż czuje się Polakami. No i przychodzi na tę paradę i manifestuje. Albo staje na trasie parady i wita paradę.
Dzisiaj właśnie 232. rocznica Konstytucji 3 maja. Jesteśmy tutaj dzisiaj i manifestujemy naszą konstytucję. Drugą na świecie, a pierwszą w Europie. Trzymajcie się, hej!
States in the office of the President of Poland, a special letter of greeting Poland.
Zawsze przychodzę, lubię przychodzić na te parady. To są nasze takie polskie.
Czuć tą polskość tutaj?
Tak, bardzo. Tu nie potrzeba języka. <laughs> Wszystko po polsku, sklepy i praca, wszystko. Także druga Polska.
Witamy bardzo serdecznie marszałka tegorocznej parady 3 maja, pułkownika Andrzeja Adamczyka.
Tradycją parady jest też wybór marszałka, czyli osoba, która rozpoczyna to wydarzenie. W tym roku tym wielkim marszałkiem parady w Chicago jest Andrzej Adamczyk, przedstawiciel Gwardii Narodowej stanu Illinois.
Jesteśmy wdzięczni wszystkim Polakom tutaj w Chicago, wszystkim rodakom za to, że możemy brać udział w paradzie każdego roku i w tym roku, tak jak w każdym roku, być tutaj w Chicago z Polonią.
Media zmieniają się w przeciągu kilku dosłownie dni w media, które mają piękną narrację historyczną. W mediach pojawiają się goście, coraz więcej przyjeżdża także polityków z Polski, ale ludzi, którzy chcą nam opowiedzieć o historii Polski, a w gruncie rzeczy chcą opowiadać także i temu młodemu pokoleniu, bo bywało tak, że jeszcze 20 lat temu na pytanie, co działo się w historii 3 maja, bardzo wielu urodzonych w Stanach myślało, że to jest Dzień Niepodległości.
Jak pan patrzy na to wydarzenie w Chicago?
To bardzo ważne wydarzenie dla Polaków mieszkających w Chicago, ale także w Stanach Zjednoczonych, bo ta parada ma charakter dużo szerszy niż tylko dotycząca właśnie mieszkańców Chicago polskiego pochodzenia. Ja jestem bardzo zbudowany rozmowami z Polakami, które dzisiaj przeprowadziłem. Oni stanowią bardzo ważne wsparcie dla naszych wysiłków, jeśli chodzi o współpracę wojskową polską i amerykańską.
Och, to jest wydarzenie legendarne, to klejnot w koronie różnych polskich pochodów, marszów. Jestem bardzo szczęśliwy, że mogę uczestniczyć w tym roku właśnie w tym wielkim wydarzeniu dla naszych rodaków, nie tylko w Chicago, nie tylko w Stanach Zjednoczonych, ale myślę, że na całym świecie. I świetnie, że jesteśmy widoczni, że jest tyle osób uśmiechniętych, pogodnych, sympatycznych, które to manifestują swój patriotyzm, swoją polskość i mogą to zobaczyć Amerykanie, mogą to zobaczyć inne narodowości tu żyjące, mogą dowiedzieć się o Polsce, właśnie o tym, jak mamy wspaniałe tradycje.
Cieszy nas to, że Polska dostrzega naszą działalność, dostrzega ważność tego wydarzenia. Władze lubią polską paradę, ponieważ polska parada nie sprawia kłopotów.
Mamy tu przedstawicieli lokalnych chicagowskich władz, no i specjalna uchwała w związku z naszym świętem.
Jak najbardziej, więc tutaj właśnie jesteśmy od Urzędu Gospodarki Wodnej, albo jak to się mówi po angielsku, The Metropolitan Water Reclamation District. I razem właśnie uchwaliliśmy tą uchwałę, proklamacja, która właśnie czci nasze święto Wiwat, Wiwat, 3 maj.
Tegoroczna parada w Chicago to także między innymi silne podkreślenie więzi amerykańsko-polskich w strefie militarnej. W związku z tym w stolicy stanu Illinois, w miejscowości Springfield, odbył się uroczysty bankiet z okazji 300-lecia Gwardii Narodowej stanu Illinois, a także 30-lecia współpracy tej oto gwardii z polską armią.
The partnership between the Polish military and the Illinois National Guard is incredibly strong, and it dates back 30 years. There's right at the beginning, there were 13 different countries that were partnered with National Guard states. Today, there's almost 100 of those partnerships. But I will tell you that the Illinois National Guard in partnership with Poland is the strongest. And it's really speaks to the issue of how Poland has embraced modernization, how Poland has become an incredible, not only economy in Europe, but a military that's modernized.
Dzień Konstytucji 3 maja jest takim największym wydarzeniem, kiedy rzeczywiście wszyscy z lewa, prawa, z tyłu, z przodu, z obojętnie jakim językiem władają, spotykają się razem i razem celebrują święto, pokazują polskość. To jest największe wydarzenie, gdzie możemy pokazać, ilu nas jest, jacy jesteśmy, co sobą reprezentujemy.
Te dni to jest nasz czas, to jest polski czas, no i można powiedzieć, że to jest także moment, kiedy my możemy również zaświadczyć o swojej polskości w amerykańskim środowisku. To wielka duma z tego, że możemy poza ojczyzną czuć się tak naprawdę jak u siebie w domu.
Chicago w biało-czerwonych barwach świętuje polską konstytucję, a ja zapraszam Państwa już na kolejne nasze spotkanie. Do zobaczenia!